Trzeba przeciwdziałać rosyjskiej propagandzie w sprawie Ukrainy, deklaruje prezydent Andrzej Duda i właśnie to wskazuje jako jedno ze swoich głównych zadań podczas podróży po Afryce. Przed wylotem z Polski prezydent nie odniósł się już do swoich wcześniejszych słów, które wpisały się w narrację Moskwy. Katarzyna Sławińska.
Prezydent Duda wyruszył właśnie w sześciodniową podróż do Afryki. W Kenii, Rwandzie i Tanzanii ma rozmawiać o interesach gospodarczych, pomocy rozwojowej i naszym punkcie widzenia na rosyjską agresję w Ukrainie.
To jest bardzo ważne zadanie, żeby przeciwdziałać tutaj rzeczywiście bardzo zmasowanej w Afryce rosyjskiej propagandzie.
O walce z rosyjską propagandą prezydent mówi dwa dni po tym, jak wykorzystane przez nią zostały jego własne słowa z wywiadu dla internetowego kanału.
Nie wiem, czy Ukraina odzyska Krym. On jest szczególny również ze względów historycznych, ponieważ w istocie, jeżeli popatrzymy historycznie, to przez więcej czasu był w gestii Rosji.
Rosyjskie prokremlowskie media nie przepuszczają takich okazji. Podbiły słowa polskiego prezydenta, pisząc, że podkreśla on historyczną przynależność Krymu do Rosji i wątpi w powrót półwyspu do Ukrainy. W Ukrainie oburzenie i konsternacja.
Wierzę w to, że to był incydent, który teraz już będzie załatwiony i nie będzie, nie będziemy słychać tego teraz, bo e, na przykład dla krymskich Tatarów oczywiście słychać coś podobnie to jest, to jest wielka problem.
Prezydent kilkanaście godzin po wywiadzie napisał w mediach społecznościowych, że od początku wojny jego stanowisko pozostaje niezmienne, a napaść rosyjska na Ukrainę i okupacja międzynarodowo uznanych terytoriów Ukrainy, w tym Krymu, to zbrodnia. Dla szefa M S Z to wystarczy.
To, co doprecyzował, jest zgodne z, ze stanowiskiem rządu i wydaje mi się, że zamyka sprawę.
Politycy rządzącej koalicji podkreślają, że prezydent nie może pozwalać sobie na błędy, z których potem musi się tłumaczyć.
Chciałabym, żeby w kwestiach związanych z Ukrainą była jedność w całej sceny politycznej, a na słowa pana prezydenta najchętniej bym spuściła zasłonę milczenia.
Bardzo niefortunne słowa, bo to samo możemy powiedzieć o Szczecinie czy Wrocławiu. Natomiast pan prezydent był emanacją opinii Zachodu.
Prezydent Andrzej Duda, mówiąc w ten sposób o Krymie, mówi językiem Marine Le Pen, mówi językiem Orbana i wszystkich tych ludzi, którzy cały czas nie rozumieją, jak bardzo niebezpieczny jest Putin i jak bardzo niebezpieczna jest sytuacja.
Rosja wykorzystuje każdą możliwość, by manipulować, dezinformować, cenzurować i kontrolować przekaz. Tak jak tu pod murami Kremla w czasie protestu żon rosyjskich żołnierzy walczących w Ukrainie. Służby na kilka godzin zatrzymały ponad dwadzieścia osób, w większości dziennikarzy, w większości zachodnich mediów.